Znaczy masz kabel osobny, w sensie chodziło mi.
Skrzyneczki. Dobra, nieważne. Dobra, to zaczynamy opening. Bierzemy sobie 6 na 9. Żebym znowu umiała w ogóle te liczyć. A dobra, to jest w takim... Dobra, to będzie... Dobra, to weźmiemy szóstą. Powiedzmy, że jest dziewiąty kluczyk. Cześć Mańkowaty, cześć wam. Pokasowanie, nie będę teraz pokazywać. Cześć Kozi. Pozdrawiam YouTube. Pozdrawiamy Seku. Dobra, otwieramy. Liczymy, że będzie kosa. Pozdrów mamę. No, dzisiaj chyba nie słyszycie, co? Dzisiaj chyba ani razu nie było słychać. Dobra. Otwieramy po kolei. Co wy na to? Hm? Cześć Adrian. Cześć Nexersus. O proszę, kto się pokazał? Nexersus. Szanuję. To dobrze. To szanuj, szanuj. Seku, ja też szanuję. Dobra. Pyk. Jedziemy z openingiem. Mówisz, Seba, nie ma chłopaka, więc mi nie ma kto dropnąć, wiesz, Seba, o co chodzi. Pozdrawiam cię, Fips. Słyszycie tego? Domela w tle, czy nie? Cześć, Seba. Nexersus PH chcesz mi przynieść? To ładnie.
Dawaj swoją datę urodzin.
O, emeczka przeleciała, no, no, no. Wierzycie, że będzie kosa?
Tak, będzie kosa jak chuj.
Tak?
No.
No, na bank. Jak ostatnio.
To będzie karambit w StatTraku. Zobaczysz. Jestem wróżbitą Michasie.
Dobra, bierzemy czwarty kluczyk. Dobrze liczę? Poprawiajcie mnie jak coś. I siódmą skrzyneczkę. Chyba dobrze, mam nadzieję. Że będzie kosa na moich urodzinkach. No, pięknie! O nie, moja emeczka. To piękna emeczka. <clears throat> Będą dwie kosy, no z pewnością. Lisek mówi, że mam przyjechać na Światowe Dni Młodzieży, żebyś się drinka ze mną napił.
<clears throat> Dobra. Jedziemy dalej. Pyk. Pierwszy klucz, ostatnia skrzynka. Dobra. Dobra, jest różowo. Nieźle. Ja cię kręcę róż. Dobra, pierwszy kluczyk to weźmiemy. Ostatnia skrzyneczka, proszę bardzo. Tak. No prawie. 2 na 10, dobra. To bierzemy 2 na 10.
Ładny skinek, Angie, ładny.
Dobrze policzyłam czy źle? Halo?
W Star Treku. Ładnie.
Uuu, co to za awopka? Dobra, nieźle. Ciekawe, po ile ona w ogóle jest.
Angie, jaki stan jest tego P2000?
6 na 9. Było już w sumie. Czekaj, już ci powiem.
Jak Factory New, to masz 25 euro.
Już mówię. P2000, tak?
Tak. Te w StatTraku.
Jak tam? Już zrupnęło?
Zaprawiona w walkach.
To 15, no 15.
15. Róż dupę po piwo. Dobra, jedziemy. 15. Warty jest. Czy mi nigdy nie wypadnie ta kosa? Czemu? Czemu mi nigdy? Chciałabym koskę. Halo. O, Domel poszedł sobie na dół. 7 i 3. 7 i 3.
Ustaw sobie, że tylko kluczyki widać. Łatwiej, szybciej, wygodniej.
Tak to się... O, tak, dobra. Jakąś koskę. No chciałabym w sumie. 7 i 3, dobrze. I 3. Dawaj, please. Koskę. <laughs> No czemu? Chciałabym to żółte zobaczyć. 2, 3. Dobra. 2, 3. Będzie kosa, to drinkujemy, okej. Nie ma problemu.
Chyba nie będzie jednak. 2, 1. 2, 1. Pyk. Leć. Same spoilery. No nie! To jest moje szczęście do otwierania skrzynek. Już takich otworzyłam, a nie raz kostiwu. Dobra. Ostatnie kluczyki. 7, 7 Remek mówi. 7. 7. No i patrzmy, patrzmy. O, kosy! Tak jest! Jest, jest, mam kosę. Oh my god, co to za kosa w ogóle? Halo. Patrzcie, jaka koska. Patrzcie, patrzcie. Mam kosę. O, mamy koskę. Kto to powiedział? 7-7, Remek. Mamy koskę, tak jest!
Kosa!
Oh my god.
Kurwa. Angieee.
Boże, ej, mam kosę, czujecie? Trafiłam pierwszy raz kosę.
Widzę. Widzę.
Ja pierdzielę.
Remek dropnął ci kosę. Pamiętasz o naszej umowie?
Oh, ale mi serce dudni.
A coś ty taka czerwona?
Ej, mi się tak gorąco zrobiło, że masakra. Oh my god. Mam koskę. Dobra, otwieramy dalej. Remek. Mamy kostkę. Jezu, ale mi się gorąco zrobiło.
Co tam jest?
Ja to ci powiem, że ty masz farta, kurwa.
Oh my god. Ja mam farta, no właśnie pierwszy raz w życiu dropnęłam kostkę, czajcie?
Pamiętasz o naszej umowie?
Co dropnąłeś?
No, Autotronik Karambita. Moja ulubiona kosa, kurwa mać.
Ale fart. A ja nie
Oh my
A ona nie jest wcale
mogę patrzeć na streama.
god, ale mi gorąco się zrobiło.
taka tania.
Ja pierdolę. Dobra, otwieramy dalej. Teraz to już mogę sobie otwierać byle co.
Weź zobacz, ile ona kosztuje.
Leci.
Nie ma jej na rynku.
Nie, nie ma tego.
Ona jest droga, ona...
Oh my god.
No jest dosyć droga, powyżej 100 chyba.
Ale fart.
Gdzie?
O, ładne 5,90 było.
Ona 500 euro kosztuje, czy 500 dolarów.
1 i 4.
Ja ci powiem, że ona
Ponad 500.
1 i 4.
kosztuje więcej, bo jej nawet na rynku nie ma.
Pyk. Lecimy, może jeszcze jedna kostka będzie.
Zaraz ci powiem, ile kosztuje.
Pierwszy, ej, czyli to pierwszy raz dropnęłam kostkę.
Czego się denerwujesz? Kosę dropnęłaś.
Pierwszy raz. Nie wiem.
Mówiłem ci, że kosa dropnie. Mówiłem, że jestem wróżbita Maciej.
Oh my god. 3 i 5.
Michał znaczy.
3. 5. Mamy kostkę, mamy kostkę.
Jest okej. Jest okej.
Zaraz ci powiem, w jakiej cenie jest.
O, jak gorąco, normalnie. Pierwszy raz w życiu, czajcie. No dokładnie, Remek. Cała gorąca, mokra. Oh my god. Dobra, otwieramy już. To już leci, niech leci. Słuchaj, tak miliony monet, no co już bywa. O, P90, bardzo ładne. Podoba mi się to P90. Boże, jak mi gorąco, masakra.
O.
Już sobie niech leci, niech lecą sobie.
O.
Mamy kostkę, mamy to, co chciałam. Ale jakby jeszcze, no to by nie zaszkodziło. Kurde, te słuchawki mi się coś psują. Dobra, dwa kluczyki zostały.
O.
Wróżbita Remek. Weźmiemy sobie ostatnią.
To jest Factory New NG, nie?
Tak, Klaudia? Mówisz? O, znowu to P90.
No tak wyglądała.
Ale na tym nie widać rys, wiesz? To jest tylko ciemniejsze, jaśniejsze.
Jak ona się nazywa?
Autotronika.
Którą skrzyneczkę?
Jak to jest Factory New NG, to $900.
Halo, czacik. Jeszcze jedną kostkę dropniemy w ostatniej skrzyneczce.
Jaki to jest stan NG?
Co wy tam? Zaraz ci powiem. Przetestowana w boju.
To 500.
What the fuck?
$500, no.
Oh my god, serio? Ja pierdzielę, nie. Oh my god. Ej, którą chcecie skrzyneczkę? Halo, czacik, wybierajcie. Wybierajcie sobie skrzyneczkę. Drugą.
Macie tutaj na tesie. Bartuś.
No ja wiem. Ja już sprawdzałem kopię.
W drugiej. Więcej jest druga, trzecia, pierwsza, czwarta. Druga. Pokasowe. <laughs> Nie, nie będę pokazywać. Nie ma po co w sumie.
O, wyjebana jest, ja jeszcze takiej nie widziałem.
Mamy kostkę. Mamy kostkę. Ja pierdzie.
Moja ulubiona kosa, kurwa, maci, ta jeszcze musiała ją dropnąć, dobra.
Ej, jestem tak w szoku, że normalnie masakra. Prawie na Jariskę jest.
A biednemu to zawsze piach w oczy, nie?
Jakby nie patrząc.
Ta, bez kitu.
Tak, zagram sobie na matchmakingu z tą kostką.
Już ma 3. Po co jej tyle kos?
Dobra, idę na dół tam, a
Idź.
Dobra,
kurwa, bo się zdenerwowałem.
Ja nawet na streama nie mogę wejść, bo mi coś monitor wariuje.
druga była na więcej. Także jedziemy. Może będzie druga kostka. Dobra, nie ma kostki, ale opening jest normalnie mega. Pierwszy raz w życiu zrobiłam kosę w moich skrzyneczkach, naprawdę. Ja pierdzielę, no. Masakra. Dobra. Teraz zobaczmy na nią.
Patrzcie. No. Mua! Piękna. No, na pewno dali, bo... Nie, miksów 10 nie chcę sobie bić globala, bo spadłam wczoraj. To jest właśnie oto ta skrzyneczka, Boże, kosa, która mi dropła. Cześć, Witcher. Co tu się dzieje? No, koskę wydropiliśmy tutaj wszyscy. W sumie to Remek wydropił, jakby nie patrząc. Dobra. Ja pierdzielę, ej, naprawdę pierwszy raz w życiu dropnęłam kosę. Jestem taka podekscytowana, że... Ja pierdzielę. Piękna. <laughs> Nie, dzięki, Kozi. Dzięki.